Na linii kolejowej z Białegostoku do Czeremchy zmodernizowanych będzie łącznie pięć przystanków, natomiast aż trzy z nich to przystanki nowe, to znaczy mamy już przystanek w Kleszczelach, który powstał w lepszej, bliższej lokalizacji. Jednocześnie mamy przystanek Gregorowce Południowe, który od niedzieli wejdzie do rozkładu jazdy, będzie stąd można wsiąść do pociągu. I będzie nowy przystanek Repczyce Zalew. Ten przystanek został pomyślany w ten sposób, żeby mieszkańcy między innymi Czeremchy, Bielska Podlaskiego mogli sobie w łatwy sposób dostępny dojechać koleją na zalew na rzece Nurzec i z tego zalewu wygodnie korzystać. Jest to więc taki przystanek, który poprawi dostępność do fajnej atrakcji turystycznej w regionie. W tej chwili, w tej chwili, jeszcze raz, przepraszam. Peron na stacji Gregorowce został utrzymany w ruchu, będą się tam zatrzymywać pociągi. Rozważane jest przeprowadzenie prac modernizacyjnych, natomiast to jest kwestia pozyskania finansowania na te prace.
Okej, dziękuję bardzo.
Obok wsi Gregorowce powstał zupełnie nowy przystanek kolejowy, który nazywa się Gregorowce Południowe, ponieważ dotychczasowa stacja Gregorowce znajduje się dwa kilometry dalej, więc ten przystanek został zbudowany bliżej miejscowości, co przybliży kolej mieszkańcom. Będą mogli tu łatwiej dotrzeć, łatwiej tu można przyjść ze wsi, łatwiej można przyjechać rowerem, żeby przesiąść się na pociąg i pojechać w kierunku Czeremchy czy Bielska Podlaskiego. Peron został zbudowany w takiej technologii, którą stosujemy teraz wszędzie na liniach kolejowych w Polsce, czyli jest wyższy, ma siedemdziesiąt sześć centymetrów wysokości, dzięki temu łatwiej wsiada się do pociągów. Jednocześnie wszystkie osoby, również o ograniczonej mobilności, mogą się na niego dostać, ponieważ jest wybudowana pochylnia, są wybudowane specjalne ścieżki naprowadzające. Nawierzchnia na tym peronie jest antypoślizgowa, to jest też kwestia bezpieczeństwa wszystkich pasażerów. Na peronie oczywiście zainstalowane zostały te elementy małej, małej architektury, które są niezbędne do podróży, czyli tablice z rozkładem jazdy, z informacjami, oznakowanie, jest wiata, która chroni przed opadami, są ławki. Jednocześnie są też stojaki dla rowerów, tak żeby można było bezpiecznie, spokojnie rower przy przystanku zostawić. Ta inwestycja, która kosztowała dwa miliony, prawie dwa miliony dwieście tysięcy złotych, przyniesie też poprawę bezpieczeństwa drogowego, ponieważ tuż obok tego peronu został zmodernizowany przejazd kolejowo-drogowy. Do tej pory był to przejazd zabezpieczony znakiem stop, natomiast teraz zainstalowaliśmy na nim urządzenia dźwiękowe, sygnalizację świetlną. Dzięki temu przed znakiem stop nie trzeba się już będzie zatrzymywać, o nadjeżdżającym pociągu ostrzeże automatyczna instalacja.
Poprzedni przystanek, rozumiem, został zlikwidowany.
Były plany likwidacji peronu na stacji Gregorowce, natomiast w tej chwili tej likwidacji nie przeprowadzamy. Peron został utrzymany normalnie do obsługi podróżnych. Jest ujęty w przyszłorocznym rozkładzie jazdy, więc mieszkańcy wsi Gregorowce, mieszkańcy wsi Gredele Kolonia będą mogli wsiadać do pociągów i na peronie stacji Gregorowce, czyli tym starym, jak i na tym nowym peronie tutaj na Gregorowcach Południowych.
Jest to odpowiedź na pewien spór między samymi mieszkańcami. Jedni chcieli bliżej wsi, no bo mieli bliżej, a mieszkańcy okolicznych wsi i kolonii chcieli ten stary pozostawić.
Czy ten stary będzie też
Zostało objęte rządowym programem budowy lub modernizacji przystanków kolejowych na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego. Trzy nowe przystanki oraz dwanaście zmodernizowanych. Na chwilę obecną podróżni korzystają już z efektów programu w dziesięciu lokalizacjach. To jest między innymi z nowego przystanku w miejscowości Kleszczele oraz ze zmodernizowanego przystanku w miejscowości Suchowolce, tutaj na linii kolejowej numer trzydzieści dwa pomiędzy Bielskiem Podlaskim a Czeremchą, oraz z ośmiu zmodernizowanych przystanków na linii numer czterdzieści pomiędzy Suwałkami a Sokółką. Od najbliższej niedzieli, czyli od dwunastego listopada, podróżni skorzystają z nowo wybudowanego przystanku w Gregorowcach, przystanku Gregorowce Południowe. Do końca roku planowane jest udostępnienie dla podróżnych kolejnego przystanku zmodernizowanego w Dąbrowie Białostockiej, a trzy kolejne lokalizacje są obecnie przed ogłoszeniem przetargu. Planujemy w listopadzie ogłoszenie przetargu na modernizację dwóch kolejnych przystanków i budowę jednego nowego. Efekty programu: bezpieczne, wygodne podróże koleją, łatwiejszy dostęp dla podróżnych do transportu kolejowego, ograniczenie wykluczenia komunikacyjnego w Gregorowcach, gdzie powstał nowy przystanek, wybudowany został nowy peron o długości stu dwudziestu metrów za kwotę ponad dwóch milionów złotych. Dzięki tej inwestycji okoliczni mieszkańcy będą mogli w kilkanaście minut dojechać do Czeremchy czy do Bielska Podlaskiego. Warto wspomnieć również o efektach programu w skali całego kraju.
W całej Polsce zbudowanych albo zmodernizowanych zostanie ponad dwieście przystanków. W obecnym, w chwili obecnej podróżni korzystają już z osiemdziesięciu lokalizacji. Kolejne osiemdziesiąt dziewięć jest w realizacji, ponad trzydzieści czeka na wybór wykonawcy i gdzie trwają postępowania przetargowe. Trzy, przy, trzy lokalizacje, dla których w najbliższym czasie zostaną ogłoszone przetargi, to nowy przystanek miejscowy Repczyce Zalew oraz modernizacja przystanku w miejscowości Podbiele, tutaj na odcinku pomiędzy Czeremcha a Bielskiem Podlaskim, oraz modernizacja przystanku Kamienna Nowa na odcinku Sokółka Suwałki.
To Repczyce Zalew to będzie nowy?
Nowy.